Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie zupa taka na czasie, bo no i w lasach pokazały się zielonki, gąski, zielonki. Ja tutaj mam około pół kilograma takich mniejszych wybrałam, bo dość dużo żeśmy nazbierali. Mniejszych zielonek. One są obczyszczone. Najlepiej ich, no trzeba się trochę narobić przy tym, trzeba kilkanaście razy płukać w takiej letniej, solonej wodzie. Ja na samym początku już Wam mówię, jak robię. Daję zielonki do wody osolonej letniej i po prostu zostawiam je na 10-15 minut, żeby ten piasek po prostu nasiąknął i wtedy one się po prostu lepiej i zaczynam je płukać, przekładając z jednego naczynia do drugiego, do też lekko osolonej takiej letniej wodzie. I tak za każdym razem powtarzam, aż w końcu one są już czyściutkie. No, czyli myślę, że chyba 4-5 razy tak zrobiłam. Teraz zrobiłam ostatni raz, jak już będą do garka szły. Także w ten sposób po prostu płuczemy, patrzymy, żeby nie były robaczywe i one będą użyte do zupy. Do zupy będę potrzebować, już Wam mówię, ile garnek ma. Czy on gdzieś tutaj ma? On ma niecałe 5 litrów, podejrzewam, tak, niecałe 5 litrów wody. Będą potrzebne nam 4 średnie ziemniaki, jeden mały seler albo połowę dużego selera, taka tu jest taka dość spora, pietrucha jedna, 3 marchewki, kawałek pora, tu jest około 20 cm, więcej nie ma. Ja mam 4 takie duże skrzydełka już umyte, 4 duże skrzydełka i 3 takie podudzia. Do tego taka miseczka groszku, to jest około pół szklanki, troszkę więcej niż pół szklanki. I słuchajcie, i będzie na koniec jeszcze, wiadomo, przyprawy, sól, pieprz. Tutaj mam taką piramidkę smaku i z tą piramidkę w smaku tutaj mam już nalany troszkę mniej niż połowę garka zimnej wody. Wrzucam piramidkę smaku. Takie piramidki smaku można już dostać w dużo, dużo sklepach, na pewno są w Lidlu, bo ja je tam kupuję. To jest piramidka smaku do rosołu. I jeżeli ktoś nie ma piramidki smaku, to już Wam mówię, co wrzuca tutaj do garka, bo już Wam mówię, co tutaj jest w tej piramidce smaku. A jest fajnie, bo ja później wyciągam i nic mi po prostu w zupie nie lata. Tu jest cebula palona w plastrach, pieprz czarny, ziarna, ziele angielskie, rozdrobniony korzeń lubczyku, rozdrobiony liść laurowy. Aha, może zawierać gorczycę i seler. Także takie przyprawy są w piramidce. Wrzucam ją tu, umyłam oczywiście kurczaka.
Tak. I na tym będziemy gotować wywar. Gotujemy około 40 minut. Myślę, że tyle wystarczy. Czekamy, aż się zagotuje. No, tak, gaz włączyłam. Dobra. Czekamy, aż się zagotuje. Dam tu jeszcze troszeczkę soli, ale nie dużo. Tak z pół łyżeczki. Czekamy, aż się zagotuje. Zmniejszamy gaz i gotujemy. Można tak o leciutko uchylić pokrywkę. Gotujemy około 40-50 minut do miękkości naszego kurczaka. W międzyczasie ja co zrobię? Obiorę teraz naszą włoszczyznę. Warzywa obrane. Seler i pietruszkę będę ścierać na grubych oczkach. Seler i pietruszkę już starłam. Teraz, żeby było, można też na grubych oczkach, a ja żeby było ładnie, zetrę tutaj marchewkę na tej takiej mandolinie, na takie o kółeczka. Marchewkę starłam. Teraz Wam pokażę, tutaj mam por. Jak wyczyścić dobrze por? Was troszkę przybliżę. Tutaj, gdzie jest to zielone, kroimy, ale nie do końca. Przekrajamy. I teraz bardzo ładnie pod zlewem można tu otworzyć, o, widzicie? I ten cały piasek wypłukać. I por nam się nie rozpadnie. Nie do końca kroimy. Por już się fajnie umył i będziemy go kroić tak w takie cieniutkie półkola. O. Warzywa pokrojone odkładam, biorę się za nasze ziemniaki. Obieramy ziemniaki. Ziemniaki obrane, będziemy kroić je w kostkę, taką niedużą kostkę, taką pół centymetra na pół centymetra. Kroimy oczywiście na desce, chyba że ktoś ma wprawę tak jak ja, to może w ten sposób kroić. Jak pokroimy ziemniaczki, o, w taką kosteczkę, to zalejemy ziemniaki zimną wodą, żeby nam nie ściemniały. Taką lodowatą wodą zalejemy i one po prostu poczekają na swoją kolej, żeby wrzucić je do zupy.
U mnie zaczęło się gotować i przed zmniejszeniem gazu ściągam te burzowiny, szumowiny. W różnych regionach mówią na to inaczej. I teraz zostawiam gotujące się na malutkim ogniu. Tak jak do rosołu, tak żeby tylko, tylko się gotowało. I minęła u mnie, słuchajcie, prawie godzina, bo się zagapiłam. Ale to nic nie szkodzi. Sprawdzałam widelcem, mięsko jest bardzo, ale to bardzo mięciutkie. Także wywiar się już zrobił. Ziemniaczki o tutaj mam w wodzie, tak jak Wam mówiłam, czekają na swoją kolej. I ja to mięsko teraz wszystkie po prostu wyłożę. Mięsko wyciągłam razem z tą piramidką smaku. I jeszcze bym chciała coś Wam powiedzieć. Ja jak włożyłam mięsko, to dałam dwie kostki rosołowe, ale to jest tylko dla tych, którzy dają. Ja się nie boję, daję, kto nie daje, nie musi. I teraz tutaj dam tą włoszczyznę, którą żeśmy ścierali. O. I tą włoszczyznę będę gotować około 15 minut, bo lubię takie al dente, nie lubię aż tak fest rozgotowane, więc 15 minut będę gotować. Tutaj od razu dam też nasze grzybki. Te, które będą bardzo duże, to przekroimy grzybki po prostu w ten sposób na pół albo na 4 części. To jest ta nasza zielonka, gąska zielona. Ja specjalnie powybierałam takie malutkie. O, w ten sposób na 4. I gotujemy, tak jak mówiłam, 15 minut. Troszkę doleję jeszcze wody, bo bardzo dość sporo mi się wygotowało. Dobra. Po 15 minutach nasze warzywa i grzybki zmniejszyły objętość. O. I teraz daję nasze ziemniaki pokrojone w kostkę. Ja wlewam razem z tą wodą, ponieważ ta woda ma skrobie, w które się wypłukały ziemniaki i ona fajnie nam zagęści troszkę zupę. O. I daję nasz groszek teraz.
Gotuję do miękkości ziemniaków. To będzie 10-15 minut, nie dłużej. Po 15 minutach ziemniaczki są już mięciutkie i ja dodam pokrojoną natkę pietruszki. Spróbowałam zupę, musiałam ją troszeczkę dosolić, bo było za mało soli. Można dodać Maggi, jeżeli ktoś lubi. I ja dodam troszkę pieprzu białego, bo dla nas jest za mało pikantna. O. I teraz tak. Zupę można zabielić śmietanką, osiemnastką słodką. Ewentualnie można ją zostawić tak jak ja zostawię, taką rosołową. Rosołowa zupa postoi po prostu dłużej w lodówce niż zabielana śmietaną. Ja po prostu zabielę, jeżeli będę miała ochotę, zabielę sobie śmietaną wtedy, kiedy wyciągnę porcję zupy sobie z lodówki. Zupkę będę przechowywać tak jak zawsze w pojemnikach. O takich, one są już zużyte oczywiście, no bo ja ich używam cały czas. Zamykanych takich na silikonową, o, tu jest silikonowa taka podkładka. Jeżeli wleję zupę gorącą, to ona aż zaciągnie jak w słoiku. To są pojemniki do żywności. Można zamrażać, myć w mikrofali. W mikrofali zamrażać od minus 40, podgrzewać do 120 stopni Celsjusza. Ja zawsze taką zupkę przechowuję i wtedy po prostu, kiedy sobie odgrzewam, wylewam zupkę do szklanego naczynia, podgrzewam ją w mikrofali i daję przykładowo sobie łyżkę śmietany. Wtedy mam zupę zabielaną, a jeżeli nie, to po prostu jem taką rosołową. To jest taka typowo rosołowa zupa z ziemniakami. Ja uważam, że zupka jest naprawdę pyszna. Spróbujcie, zobaczcie. Zapach grzybowy roznosi się w kuchni, do tego bardzo ładnie wygląda i tak jak mówię, smakuje bardzo dobrze i ze śmietaną, i bez śmietany. Także bardzo dobra zupka, jest to grzybowa z zielonek. Polecam, bo naprawdę jest pyszna. Jak się przepis Wam podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia. Pa, pa!